Cześć Krzysiek. Jak się podoba w Japonii?
Dzisiaj mamy fajną muzyczkę we vlogu. Zapraszam na film pod tytułem Co mówią dresiarze? Jest dobrze, udało mi się wstać o 8 rano, posprzątałem mieszkanie. Idziemy teraz biegać, a potem jogę. To jest dzisiaj taka pogoda nie najlepsza do biegania. Gorąco. Duszno. Niestety teraz tak będzie. Już 65 km w czerwcu. Akro joga to naprawdę fajna rzecz. Ładnie wygląda bardzo, jak ktoś umie to robić. To jest rzecz, do której kompletnie ja nie jestem stworzony. Ale może się nauczę kiedyś. Póki co nic mi nie idzie. Wiecie w ogóle, co jest śmieszne? Mówię, jakiś czas temu pokazywałem wam taki test DNA, który sobie robiłem. Dostałem go. Że tam się pluje do takiej fiolki i potem badają ci, jakiej etniczności jesteś. I dostałem wyniki. Dostałem wyniki, więc teraz okaże się, kim naprawdę jest Krzysztof Gonciarz. Okazuje się, że Krzysztof Gonciarz pochodzi z Polski! Według tego badania 90% mojej genetyki to jest etnicznie Europa Wschodnia. 5% to Wielka Brytania i potem jakieś malutkie te. Mam podobno 1% Azjaty w sobie. Znaczy generalnie tak, no nie wiem. Ta usługa jest reklamowana takimi filmami, w których ludzie mają taki mózg rozjebany, że nagle się okazuje, całe życie nienawidziłem tam, nie wiem, Bułgarów. A jestem Bułgarem w części. No u mnie się nic nie okazało. Jestem prawdziwym Polakiem, Lechitą. Wiecie, czego dawno nie było we vlogu? Teledysku o robieniu kawy.
Nie mogę nabrać pewności siebie w lataniu tym nowym dronkiem, bo on jest bardziej go wiatr porywa niż większe drony, które mam, więc chcę ostrożnie. Pomysł na dalszą część dnia? Relaksować się. Ale fajny. Dzisiaj taki dzień. Po tych wszystkich ćwiczeniach zdrowa dawka niezdrowego jedzenia.
Tutaj?
Jak tam lód?
Tutaj jest smaczny, bardzo ekskluzywny.
Joel Robuchon to jest taki kucharz, co ma restaurację w Ebisu.
Michelin Star chyba ma 3, nie?
No chyba ze trzy.
3 i wszystkie trzymają gwiazdki, nie?
Wszystkie są w jednym budynku. No. I teraz zrobił loda. Klub czytelniczy Krzysztofa. Prawie już kończę tę książkę. Sapiens. Polecam. Wszystkim się podoba w ogóle. To jest taka... Same są pozytywne opinie na tej książce. Bardzo taka sprawia, że czujesz się, że czytasz coś bardzo mądrego. Polecam. Ten sam autor napisał też książkę pod tytułem Homo Deus. Sapiens to jest taka historia, antropologiczna książka o historii ludzkości. Natomiast to są wizje przyszłości, czyli tam transhumanizm, takie różne rzeczy. Czytałem recenzję tej książki autorstwa Billa Gatesa i Billowi Gatesowi się w miarę podobała. Z zastrzeżeniami. Dobra rekomendacja, no. Jakby Bill Gates przeczytał Web Shows na przykład, powiedziałby, że spoko. A teraz idziemy nakręcić film The Wagapie's, którego nam się nie udało nakręcić wczoraj. Mamy generalnie taki plan, żeby ten kanał teraz bardziej rozkręcić i więcej uwagi mu poświęcać w najbliższym czasie, bo przez długi czas był czas na uwagę, poświęcać uwagę uwadze.
Na uwagi, na uwagę. Uwagę. Psu.
Nagraliśmy fajny film. O czym to zobaczycie niedługo na kanale The Uwaga Pies.
Mario Kart. Za muzykę w dzisiejszym odcinku chciałem podziękować festiwalowi Tauron Nowa Muzyka. Swoją drogą bardzo fajny festiwal w Katowicach. Dzięki ich uprzejmości mogliśmy wykorzystać muzykę kilku wykonawców, którzy wystąpią tam w tym roku, m.in. Michaela Mayera. Jeśli lubicie muzykę elektroniczną, eksperymentalną i lubicie muzykę, która pojawia się w moich vlogach, to ten festiwal, no warto na niego zwrócić uwagę, bo myślę, że tu jest dużo takiej stylistycznej wspólnoty między nami. Zapraszam, Tauron Nowa Muzyka, sprawdźcie sobie. Kasia,
Co tam?
chcesz zagrać w grę?
Jaką?
Tomb Raider. I like going at this speed. Feels more like an actual game. Dzień jest dobry, kiedy kończy się Mario Kart. Dobranoc Państwu.